Nie da się ukryć, że wasz wzrok nieustająco ucieka w stronę naszych jutowych worków, w których kryją się różne tajemnice. Pewnie jesteście ciekawi, co jest w środku.
Bardzo.
To jakbyście mieli się podomyślać, to co tam może być?
Stawiamy, że w workach są ziemniaki, cebula, może marchew.
Wiewiórka, jakiś tam, nie wiem, coś takiego, no wszystko to może być.
Coś Z drzewem.
Właśnie, coś, co żyje na drzewie.
Nadeszła pora, aby zajrzeć do pierwszego wora, jak mówił poeta. Proszę bardzo. Zdejmuję delikatnie i naszym oczom ukazuje się taki oto powyginany we wszystkie strony korzeń znaleziony na dnie Wisły.
Nie wygląda jak klocki.
Oto drugi wór, a w nim taki oto stwór. Proszę bardzo. Trawa!
Już myślałam, że mech, będziemy dom ocieplać.
Pień.
Ojej!
To są przedmioty wyjęte prosto z lasu. Więc jestem ciekaw w sumie, jak mamy ich użyć, czy to będzie inspiracja, co to będzie w ogóle.
Stos kamieni. Piotrek się już nie może doczekać, pokazuje mi zdejm ten worek wreszcie, hopie. Spróbuj zgadnąć.
Jeż.
Jeż.
Mięsny jeż.
Mięsny jeż. Widzę, że Ola głodna. Natomiast zaspokoję twój głód takimi oto plastrami drewna.
Dzisiejsze zadanie nazywa się Czysta Natura. Dlatego też wszystko, co dzisiaj zbudujecie, ma nawiązywać do przyrody, a wylosowany przez was rekwizyt ma być częścią waszej konstrukcji.
W ogóle jak to połączyć, żeby to grało i takie zderzenie światów mimo wszystko, ale ja się bardzo cieszę, bo uwielbiam przyrodę.
Tak.
Szymon, podejdź no do drzewa, hopie. Przyjrzyj mu się uważnie, zanim tam wsadzisz rękę. Czy jest jakiś przedmiot spośród tych, które widzisz, o którym szczególnie marzycie, który by wam podpasował?
Myślimy, że albo trawa, albo jednak korzeń to jest to, czego teraz potrzebujemy. To nam się to podoba. Natomiast żadna z tych literek nie jest na T ani na K. Więc to nie jest podpowiedź.
Nie. Literki są zupełnie przypadkowe, więc niech teraz twoja nieprzypadkowa dłoń wybierze którąś z literek.
Wiesz, a jak Aleksandra.
Którą wybierasz literkę?
Jestem dzieckiem szczęścia po prostu. Zobaczysz, ja wylosuję korzeń albo trawę, ale wolałbym...
Korzeń?
Nie no, trawę bym <laughs> wolał. Ale korzeń też będzie dobrze. No właśnie myślę o tym, a jak Aleksandra, ale...
No.
O, czyli jednak.
Wybiorę C jak Celina.
To jest, moi drodzy, korzeń.
Korzeń. No dziecko szczęścia normalnie, pełną gębą.
Mówiłem?